Witajcie. To kolejne rozpakowanie. Dzisiaj nie dzisiaj, nie wczoraj przyszła do mnie wyjątkowa paczka. Jest to <clears throat> limitowana lodówka marki Xbox. Na wzór konsoli Xbox Series X. Jest około półtora razy większa od niej. Jest to prawdziwa lodówka podłączona do prądu, która może chłodzić napoje. Przynajmniej mojej wiedzy. Przyszła ona, już dawno były preordery. Zamówiłem, jak tylko się dało, z polskiej dystrybucji oficjalnej. Tak oto. Cóż, wyciągnijmy styropian. Mamy instrukcję. Tu. O. No i jak to wyciągnąć? O. Okej, udało się. To już nic nie ma poza styropianem. Więc połóżmy to tu. O! Więc nasz piękny Xbox. I teraz tak. Stylizowany. <laughs> On ma nawet udawane wejścia. Tryb Eco Max do prądu. Gdzie jest kabel? Pewnie w środku. Hej, na 12 V można ją podłączyć. To do tego, do auta. I otwórzmy. W środku piękna, zielona. O, kabelki. Są wyciągane półeczki. No, oczywiście zaraz pewnie połamię. Ok. A, bo one się kurczą, one nie są równo kwestie. No, dobra. O, ale to skomplikowane. Sprawdźmy, co tu wejdzie. Nie mam chyba żadnej sensownej puszki. Więc to jest mniej więcej wysokość monsterka. Oj, no cóż. Wejdzie tak. Trzeba pozbyć się półki.
No ale okay, wyciągniemy na chwilę to. Te nie wiem, szufladki na nic mnie zastanawiają. Jakieś tam naklejki. Mam nadzieję, że magnesy się też nie przyklejają. Zaraz sprawdzimy. Czy się przyklejają magnesy? Nie. Niestety, do reklamacji lodówka. Magnes nie trzyma się. No nic. W takim razie podłączmy ją do prądu. Użyć siły, rozerwać. Możemy podłączyć ją do auta na 12 V. Ale my chcemy do sprawdzonego 230 potężnych voltów dostarczanych przez nasze węglowe elektrownie. Albo coś takiego, albo 240, już nie pamiętam. Więc podłączymy to. Chodzi wentylatorek. Nie wydaje się nawet taka głośna. A przełączmy w tryb turbo. Bo nawet nic się na niej nie świeci. A to... Ej, świeci się! Jej! O, jeszcze więcej się świeci! O jacie! No dobra, to jest super już. Ekstra. Tu jest prawdziwy port do ładowania USB. Nie wiem tylko ile amperów, musimy sprawdzić w instrukcji. A pewnie na pół czy coś. Może na dwa chociaż? A, 2,1 ampera port. Według instrukcji, więc nie jest najgorzej. Ale nie jest tak głośna. Przełączmy. A, są. Okej. Okay. Chyba można wyłączyć tutaj. Spoko. A, można ją w ogóle wyłączyć i zostawić same lampki włączone. Śmieszne. No, to ten. Jak widzicie, cudowna lodówka. To <clears throat> Dla porównania Xbox, który jest dużo cięższy za to. Cóż, na pewno przyda mu się trochę chłody, więc włóżmy go tu, żeby się fajnie schłodził. O, super. Co, nie domyka się? O nie, nie zaprojektowali dobrze, nie domyka się wtedy. Musiałem demontować. O, dobra. O. I już. Cudowne. To jest matrioszka teraz. I chłodzimy Xboxa. Więc myślę, że to by było na tyle. Bardzo dziękuję i zapraszam w przyszłości na być może jeszcze jakieś filmiki.